Siemano, witajcie z tej strony Tymonix essa i dziś pokażę wam, co dostałem na Mikołajki. Po pierwsze, dostałem takie skarpetki. Dostałem takiego reniferka, którego jak się wciśnie, to nagle upada. E, dostałem długopis z bałwankiem, czekoladę Barona mleczną, taki fajny kubeczek, małe drażetki, taką półkę, piłkę z czekolady, duże drażetki. Chwilę rozpakuję. O, są. E, takiego Michałka kokosowego i takiego Mikołaja plana. To ja się z wami żegnam. Pa!